Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Katarzyna Woźniak. Od 15 lat z moim mężem prowadzę Centrum Odchudzania i Pielęgnacji Ciała. Dzisiaj chciałabym z Państwem porozmawiać o najważniejszej rzeczy, którą teraz robię dla naszych klientów. Mianowicie wprowadziliśmy kursy zdrowego odżywiania i odchudzania. Dla kogo jest ten kurs? No dla wszystkich osób, które chcą schudnąć 2 do 50 kg nawet, osoby, które chcą zmienić nawyki żywieniowe, osoby, które chcą się dobrze czuć, którzy chcą wiedzieć, jak przygotować zdrowe posiłki oraz poznać swój organizm. A co jest takiego niesamowitego w tych kursach? A mianowicie pozytywnie osoby, które są bardzo pozytywnie zaskoczone tym, że uzyskały nie tylko sylwetkę dobrą, ale tą wagę utrzymują. Kursy zostały opracowane i właśnie opieramy się o największe autorytety światowe, między innymi laureat Nagrody Nobla z dziedziny kardiologii, dr Louis Ignarro, który napisał książkę Nigdy więcej chorób serca, oraz dr David Heber, który napisał dwie książki, Kolorowa dieta i Dieta Los Angeles. A więc to są największe autorytety, ponieważ są już tutaj od 35 lat, od 29 lat na naszych rynkach, ale również w 69 państwach i mamy 60 milionów zadowolonych klientów. A co jest takiego niesamowitego, że ludzie się dzisiaj interesują właśnie naszymi kursami, a mianowicie ludzie dzisiaj wiedzą, że są różne diety, diety oczywiście są nieskuteczne i spróbowali wiele już takich cudownych diet i okazało się, że nic z tego nie wyszło. Po drugie, ludzie dzisiaj mają ogromną świadomość tego, że ważne jest zdrowe odżywianie, ważne jest nasze zdrowie. Jeśli nie mamy zdrowia, no wiemy, że nic nie mamy, nic się nie liczy. Kogo szukam? No więc właśnie szukam Ciebie, szukam osoby takie, które będą chciały pomóc sobie, swoim najbliższym. A przeprowadzę taką osobę, czyli dla Ciebie mam tą ofertę, krok po kroku. A mój cykl wykładów składa się z 12 lekcji. Na każdej lekcji prowadzimy inny temat. Będą te tematy związane z proteinami, węglowodany, jedzenie poza domem, czytanie etykietek, ale również będą tematy dotyczące aktywności ruchowej, jak się cieszyć życiem i mieć radości z wykonywanych ćwiczeń. A w związku z tym proszę Cię, poświęć trochę czasu. Zobacz, że być może to jest taka szansa rzeczywiście dla Ciebie, ponieważ nauczysz się na nowo, jak przygotować posiłki, jak dobrze się czuć, żeby Wykonywać te wszystkie czynności każdego dnia z radością, aby młodo wyglądać, zdrowo się czuć, no i oczywiście cieszyć się długim, takim aktywnym, zdrowym życiem. No oczywiście potrzebuję od Ciebie, ażebyś podjęłaś decyzję, a żebyś była konsekwentna w swoich działaniach, a mianowicie również, że to potrzebujemy w to włożyć swoją energię, siłę, zaangażowanie, żeby po prostu być konsekwentnym w tym, co robimy. A jestem pewna, że będziesz zadowolona, ponieważ pomogłam już setkom osób i naprawdę bardzo dbam o ludzi. Chcę, żeby się dobrze czuli, żeby osiągnęli swoje rezultaty. Robię to z ogromną pasją i wierzę, że jeżeli zachęcisz się tym moim kursem, uzyskasz swój wymarzony cel. A jestem wdzięczna za to, że mogłam być z Tobą tu na tym krótkim filmie wideo, ale przede wszystkim cieszę się ogromnie, że być może zobaczymy się niedługo. Zapraszam Cię do uczestnictwa w naszych kursach osobiście, takich, które prowadzę, ale również przez internet. W związku z tym proszę Cię, wypełnij formularz zgłoszeniowy. Zachęć również swoich bliskich, znajomych, jeśli będziesz zainteresowana. Rozszerz tą dobrą ideę zdrowego odżywiania dla wielu swoich przyjaciół i znajomych. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.